Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Bednar TV. A w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam tutaj przedstawić przepiękną krewetkę o nazwie Lysmata debelius. Jest to oczywiście krewetka szkarłatna. Jest to wyjątkowa i przepiękna krewetka. Ma bardzo krwisto-czerwony pancerz ozdobny z charakterystycznymi białymi plamami. Co ciekawe, ich ilość kropek uzależniona jest od miejsca pochodzenia krewetki. Też u innych można znaleźć je tylko na pancerzu, a u innych zdobią po prostu całe ciało. Debelius, czyli krewetka szkarłatna, nadaje się oczywiście do zbiornika rafowego. Nie przysparza żadnych trudności ani w hodowli, ani obsadzie. Jest zazwyczaj pokojowo nastawiona, lecz czasem zdarza się, że są jakieś tam osobniki terytorialne. Również śmiało nadaje się do mniejszych zbiorników, np. o pojemności 50 litrów. Największą uwagę musimy zwrócić na to, żeby miała jakieś schronienie, bo w warunkach naturalnych wybiera mniej oświetlone miejsca i jakieś zakamarki. Temperatura wody to oczywiście 22-26. W tym przypadku, w tym akwarium tutaj jest 25,5. Co do pokarmu, to oczywiście drobne mrożonki, pokarmy suche. W tym przypadku dostaję tutaj artemię. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli filmik się podobał, daj oczywiście łapkę. Jeśli nie subskrybujesz kanału, zawsze możesz zrobić to dzisiaj. Zapraszam również do oglądania moich poprzednich materiałów i również zapraszam do oglądania kolejnych. Trzymajcie się. Na razie, cześć.